Witajcie widzowie na drugiej części odcinka, gdzie idziemy pod najpiękniejszy mural w, w okolicy, w okolicy. A, już jesteśmy przy nim? No po prostu dosłownie dwie sekundki nam się nie nagrały, dosłownie dwie sekundki. My już pod nim jesteśmy. Uważaj, bo sobie coś zrobisz. Jesteśmy pod tym muralem. Zaraz wam go pokażemy.
Tylko musimy najpierw ustawić.
Niski poziom eteru. No, więc czasami mogą być takie przerwy. Ustawimy zaraz i pokażemy wam.
Czekajcie na, na, na następny film.
Nie. Ja ustawię, ja ustawię.
A no w sumie.
Żeby ci nie było widać. Widać? Nagrywa się. Ja zaś twarz.
Yy, dobra. Yy, nie, nie, przez przypadek.
Dobra.